My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores. My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores.
Dobra, gotowa do wyjazdu. Jutro będzie już składane to tam mniej więcej wszystko. Poduszki silnika potem zmienimy, jak już przyjdą. A teraz tak, w błotniku jest też zbiornik wspomagania, więc to będę musiał zmienić. Zderzaczek, jak widzicie, jest w kolorze ładniusi, piękniusi. Grill sobie będę dłubał, zaraz go powycinam. No w sumie to mogę nawet później, bo zderzaka na razie nie będziemy zakładać z racji tego, że będę dokładał chłodniczkę oleju. Przyjdzie akurat dolot, to mi tutaj wyprostuje pan Wiesiek. Muszę jeszcze z tyłu tamte wszystkie kurwa osłonki pościągać. No a tymczasem co? No spróbujmy go odpalić ją po takim czasie. Dobrze. Klema zapięto i pój. I teraz tak. Co następuje? Z tego co widzę. Nie świeci mi jeden zegar. Dokładnie od ciśnienia oleju. Ciśnienie oleju jest ok, bardzo ładne. Temperatura dopiero nam się będzie grzało wszystko. L E D działa jeden. <laughs> L E D przeżył, wyobraźcie sobie. Wiadomo, że lampę musimy założyć nową. Tu jest cicho. Aczkolwiek ja muszę zmienić ten zbiorniczek wspomagania, żeby ee, no żeby nią wyjechać w ogóle. Krystyna! Już niedługo.
No. Pompę wspomagania też mamy do zmiany, ale też ją mam zamówioną na szczęście. No jest tu troszeczkę do roboty. Jest tu troszeczkę do roboty. Jeżeli damy dolot, tak, oil catch tank, no kurwa, pierdolony statyw. Muszę kupić nowy, bo ten się chuja trzyma tak naprawdę. Eee, jak pójdziesz dolot, to od razu oil catcha postawimy pionowo, bo wcześniej nie dało się go pionowo postawić. Ale jeszcze chwilka. Dobra mała, ty tutaj czekaj. Jutro cię pan Wiesiu weźmie i będzie składać. O, ho, ho. Muszę Lancię przestawić teraz, kurwa, i zrobić tam w końcu porządek. No i Lancię może dzisiaj już złożymy, zaraz Patryk będzie. Czekaj tu, czekaj. Do... Dobra, przestawka. Lancia teraz idzie tu. Przygotowuję wszystkie te części i sprzątamy ten burdel. Dosyć się tego tu wala. Jakieś zderzaki S R T z drugiej generacji, ten, pasów przednich, kurwa, wszystkiego jest nakupowane. Teraz trzeba to ładnie poukładać, przygotować. I Lancia nie wyjedzie, bo rozładował się jej kluczyk. Wyobraźcie sobie, kurwa, dlatego nie lubię nowych aut. Rozładował się jebany kluczyk i ja jej nie odpalę. Dobra, wszystko przygotowane. Całe pudełko śrubek, które były części. Jeszcze nie wszystkie, ale to, co potrzebujemy, żeby ją złożyć po prostu blacharsko. Tu ze zderzaka tylko sobie pan Wiesiek będzie musiał po przekładać te wszystkie kable, węże i całą tą resztę. Ech, beleczka. No kurwa, powiem wam, powinna być za niedługo złożona. No a potem będziemy się bawić w resztę typu halogeny, bo halogenów w końcu nie ma tych, co miały być. Nic, siadam do zakupów w takim razie. No także co? Krysiunia będzie jeździć. E, O M, bo niektórzy pytają, czasami się zastanawiam, czy ktoś po prostu troluje, czy nie. O M to są seryjne części, oryginalne części producenta po prostu. Mm, odpowiadam, bo tak jak mówię, nie wiem, czy ktoś leci w chuja, czy nie. E, tak samo e, z udzielaniem się osób, które nie powinny się udzielać albo coś wam nie pasuje. Pamiętajcie, tam jest takie coś, że możecie zaznaczyć dzwonek i dać, od, odrzucić subskrypcję, żeby was nie kusiło e, pisać jakiś bzdur, e, zwłaszcza na mój temat. Albo przykro mi jest również, że ktoś może nie mieć energii w ciągu dnia, ale jak wiecie, ja jak się nakręcam na pewien temat, to ja się nakręcam, ja się tak zachowuję. Mi ktoś zarzuca, że ja kurwa się naćpałem, czy w wywiadzie z Tomkiem Sarą, czy coś. Kurwa, ludzie, czy wy jesteście poważni? Naprawdę. Jak ja się wkręcę w spanie, to śpię. Jak ja się wkręcę w robotę, to robię. Jak się wkręcę w trening, to trenuję. A jak się wkręcę w temat, który mi pasuje, to mogę gadać bez końca. I każdy, co mnie zna, wam to powie.
Nie powielajcie głupot, bo ktoś to potem czyta i sobie pomyśli, kurwa, faktycznie, nie? To, czy na przykład to, że ja wpadłem wczoraj, kurwa, faktycznie w szał. Dzisiaj sobie już to z chłopakami wyjaśniłem i przyznali, faktycznie zajebaliśmy. Daliśmy dupy. I każdy swój błąd będzie naprawiał, teraz będzie dbane. Bo szanujemy wszystko, co robiliśmy razem, powiedzmy, co ja stworzyłem dla nich. Tylko tyle wymagam, nic poza tym. Tak? A nie, że napierdalam i coś robię dla kogoś, a jest to po prostu potem tak potraktowane, jak było, nie? Eee, no nic, życzę wam więcej energii w życiu i więcej pasji do wszystkiego, żebyście mogli z taką samą werwą działać jak ja. A jeżeli kogoś bolą moje poglądy, to zapewniam, że będą bolały cały czas. Niejednokrotnie jeszcze się nie zgodzimy. I jeżeli nie potraficie dyskutować normalnie, to po prostu idźcie z kanału, bo mi nie zależy na tych stu tysiącach subskrypcji. Mimo że ja powtarzam to w szkółko, to subskrypcji jednak przybywa, jak widzicie. Ja wolę mieć mniej, bo ja mam w chuju jakiś srebrny przycisk czy coś. Kumacie? Ja wolę mieć normalnych ludzi, z którymi mogę porozmawiać, a nie Marików raz, dwa, trzy, cztery. Do jutra, bo jutro będziemy składać, znaczy nie, jutro będzie pan Wiesiek działał z Krysią, ja robię teraz zakupy, zamawiam resztę części. Jutro jeszcze będziemy coś tutaj mierzyć, jakieś chuje, muje, dzikie węże. I będziemy sprzątać, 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 zmienić baterię w pilocie od Lanci, przestawić Lancię, założyć zderzak, bo ona już w sumie będzie gotowa tak naprawdę, musimy jeszcze tylko założyć nadkole tutaj jedno, więc musimy ją dźwignąć, nie możemy dźwignąć na podnośniku, więc podniesiemy ją tutaj. I e, może jechać ten błotnik do lakierowania. E, zderzak mamy w kolorze, ale jeżeli będzie coś trzeba, to i tak pójdzie do lakierowania. Ważne, że lampa, wszystko siadła, mocowania, pas przedni jest nowy. E, nie ma jakichś takich większych uszkodzeń, więc będziemy działać. Tam widziałem wgniotkę na drzwiach, to też e, mi znajomy zrobi. Także ona będzie już mm, jeździć, ale będzie czekała na swoją kolej, no bo niestety, no teraz się Inw robi. E, Inw będzie za niedługo gotowy. No ale Krysia. Krysia musi jeździć, więc działamy z Krysią. Odpalił się ten zegar, który się nie podświetlał od ciśnienia oleju. Muszę tam założyć jeszcze wszystkie czujniki. Też mi gdzieś przyszły, brakuje mi tego czujnika ciśnienia. Wyobraźcie sobie sytuację, że na Allegro zamówiłem, nawet otworzyłem spór z firmą. Firma miała się tym zająć na magazynie, ludzie przekazali i chuja milczą, minął miesiąc czasu. To jest dramat, naprawdę. Eee, I co dalej? Te halogeny, to raz. Dwa, zobaczyć w międzyczasie, co jeszcze wyjdzie. Ja zaraz muszę ten zbiorniczek wspomagania znaleźć. Pompę wspomagania. Zamówiłem pompę wspomagania i szczerze nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Ha. Zaraz będę tu przegrzebywał te wszystkie rzeczy. Ja jestem tolerancyjny, ja nawet zatrudniam Arabów do pracy.
Nie Arabów, kurwa.
A, za kozę, za kozę. No, jak widzicie, roboty idą pełną parą. Bartek sobie tam sprząta. My tu pozbywamy się, co?
A do czego to masz tłumik?
No to tobie kupiłem do Audi, pokaż.
Aha.
No, to jest jeden siedemdziesiąt pięć cala, mój drogi. Tutaj masz, jak widzisz, żeby doprężyć wydech.
I wtedy...
Tak jest, tak będzie właśnie. Eee, tu jest rozjebany pas przedni z Lancii. Tu jest grill z Lancii, on jest cały, ale trzeba go wypełnić, bo nie mamy tego. Zamówić ten, ten cały... No, te skrzydełka chryslerowskie. Eee, z tego zderzaka wyciągamy części. Z tego błotnika musimy wziąć kierunkowskaz, emblemat i to. Eee, to za chwilę będziemy sobie rozpakowywać. Nadkole z tymi całymi firanami. No a ja się biorę za pozbywanie tych kartonów i drewna, ale dobrego drewna, a nie kurwa płyt żadnych. Oczywiście te worki, żeby nie było, wypakowujemy, bo nikt tu workami nie pali, kurwa. Co to mamy? Yy, lampa.
E,
Lampa, siedemset złotych.
nie, sto dwadzieścia złotych.
Bez... Co kurwa? Siedem stówków, panie, bo to jeszcze bez, bez tego, plus yy, przetwornica.
A bo to drożej, nie?
Plus, plus przetwornica. Show me, show me.
Show me what you got, baby.
Show me what you got. No, zajebioza. Ładniutki w kolorze i tak pójdzie do folii. Dziury, nie? No dziury jedynie po tym, kurwa, po, po rejestracji.
No, ale to i tak będziesz, tak będziesz tam decydował.
Ale tak to wszystkie amerykańskich nie, ale wszystkie zatrzaski całe.
A nie będziesz do niego amerykański wsadzał, tak?
I ołem! Ołem! Ach, zderzaczek, błotnik w kolorze. Pas przedni musimy polakierować, bo jest ciemny. Nadkole, plastiki, wszystkie, zbiornik wspomagania, pompa wspomagania. To wszystko będziemy robić, potem przekładać z tego, co się udało odratować. Wszystkie jakieś... Tego nie! Tego nie, bo będzie jebać. <laughs> Tych wszystkich tu trzeba popalić. I, i zaczyna nam się robić porządeczek. Teraz zobaczymy, jak tam sobie do serca wzięli sprzątanie siłowni. A pierdolę, błysk, błysk. Dobra, robimy dalej. Dobra, my tu mamy od chuja roboty jeszcze trochę, więc ja sobie już zmontuję tego vloga, żeby wam wysłać. I tymczasem spodziewajcie się powrotu Krystyny, a na kanale Team Pepek wleciał film z kalisteniki, także serdecznie zapraszam.